Nasz klub, Karkonoski Klub Strzelecki, powstał w roku 2014 w grudniu, więc w przyszłym roku będziemy mieli dziesięciolecie. Mniej więcej prawie 10 lat już też będzie działała tutaj strzelnica, na której jesteśmy. To jest nasza klubowa strzelnica w Wieściszowicach. Mamy tutaj 4 osie w tej chwili dostępne. 25 metrów do strzelań pistoletowych, 50 do strzelań z karabinu, 100 metrów też do strzelań karabinowych i taką oś dynamiczną strzelbową 30-40 metrów. W klubie w tej chwili jest około 110 osób. Zachowujemy tą liczbę członków raczej od kilku lat na stałym poziomie. Dzisiaj tych stowarzyszeń, klubów jest w Polsce bardzo dużo, więc uważam, że na nasze warunki jest to bardzo duża liczba osób. Zresztą w powiecie kamiennogórskim jesteśmy największym stowarzyszeniem w ogóle, jeżeli chodzi o tego rodzaju działalność charytatywną, bo oczywiście tutaj nikt z tytułu tego, co robimy, czy w ramach zarządu klubu, czy w innych organach, czy członkowie, nie ma z tego żadnych profitów. Jest to wyłącznie działalność pro bono. Robimy to po to, żeby się zrzeszać, żeby mieć tutaj jakąś formę aktywności fizycznej. Myślę, że to się wielu osobom podoba. Zresztą strzelectwo dzisiaj stało się bardzo popularne. Wiele osób jest zainteresowanych, więc przyjmujemy, szkolimy. Jeżeli ktoś chciałby tutaj do nas przystąpić, można sobie poczytać na naszej stronie, można zadzwonić, także udostępniamy strzelnicę tylko i wyłącznie dla członków klubu, nie prowadzimy tu żadnej działalności komercyjnej, więc jeśli ktoś by chciał, co się czasami zdarza, że dzwonią do nas ludzie w sprawie wynajęcia czy udostępnienia, to nie, takiej możliwości nie ma. Mamy tą strzelnicę po to, żeby korzystać z niej samodzielnie. Zresztą tu podstawą jest bezpieczeństwo, więc też kładziemy na to szczególny nacisk i z tego głównie powodu nie chcemy tutaj wprowadzać żadnych osób, których nie znamy, które nie posiadają odpowiedniego przeszkolenia, doświadczenia i tak dalej, bo to jest bezpieczeństwo. Udostępniamy też oczywiście służbom. Strzela u nas policja, oni mają regularne szkolenia co najmniej 2 razy w roku, więc i Komenda Powiatowa Policji w Kamiennej Górze, i Komenda z Wałbrzycha, czasami Straż Graniczna, czasami też inne instytucje. Tutaj dużą zaletą tego, co robimy, jest teren, jaki tutaj mamy, więc u nas zawody odbywają się na świeżym powietrzu i każda taka aktywność, uważam, fizyczna, no jest dzisiaj bardzo pożądana, prawda, więc strzelectwo jest jakąś formą. Wiadomo, że jednemu to będzie pasować, komuś innemu może nie, może wybierze rower, narty czy coś innego. Natomiast no, myślę, że to jest o tyle ciekawe, że pobudza w ludziach też takie pasje związane z historią, z kolekcjonerstwem, więc no, jest to takie zamiłowanie, które wiąże się z wieloma możliwościami i ma taki charakter też edukacyjny bardzo, tak? Jeżeli ktoś się chce w to zaangażować, to oprócz tego sportu to jeszcze te aspekty, o których wspomniałem właśnie przed chwilą. Jesteśmy po to, żeby propagować strzelectwo, tak? Zachęcać ludzi, więc do klubu może przystąpić każdy. I w strzelectwie sportowym, bo my jako klub sportowy jesteśmy klubem zrzeszonym w Polskim Związku Strzelectwa Sportowego, więc posiadamy licencję klubową, która jest tutaj zresztą za mną na tablicy. Natomiast też jako stowarzyszenie mamy w statucie cele kolekcjonerskie, więc zrzeszamy ludzi, którzy ogólnie interesują się kolekcjonowaniem broni palnej. Tak? Więc mamy tutaj jakby dwa pola. Jeśli chodzi o zawody, jak najbardziej na zawody może przyjechać w zasadzie każdy, bo tutaj jest zawsze kadra, która zapewnia odpowiednią obsługę, więc mamy swoich sędziów licencjonowanych również przez PZSS, mamy swoich prowadzących strzelanie, instruktorów, więc do zawodów dopuszczamy w zasadzie każdego, bo jesteśmy w stanie zapewnić tutaj bezpieczeństwo i to jest, te zawody mają charakter otwarty, robimy je regularnie raz w miesiącu z wyjątkiem wakacji, kiedy jest to przerwa i grudnia, bo wówczas też zawodów nie robimy otwartych. Wszystkie nasze zawody są ujęte w kalendarzu wojewódzkim Dolnośląskiego Związku Strzelectwa Sportowego, więc też liczą się do przedłużenia licencji na kolejny rok dla zawodników, bo wspomnę, że każdy, kto jakby powiem, już w bardziej poważny sposób zajmuje się strzelectwem, no to też posiada licencję Polskiego Związku Strzeleckiego, a to jakby jest wynikiem no, zaangażowania, prawda, w tą właśnie działalność, zainteresowania. Tą licencję też może zdobyć w zasadzie każdy, przystępując do klubu, ma drogę otwartą, jest to jakaś tam ścieżka, która ostatnimi czasy będzie jeszcze uproszczona, więc uzyskanie patentu strzeleckiego, czyli takiego prawa jazdy w strzelectwie, a następnie licencji zawodniczej, która daje możliwość rywalizacji właśnie sportowej i tutaj uprawiania tego sportu strzeleckiego, powiedzmy, na takim, to jest oczywiście, mówię o amatorskim poziomie, natomiast na takim w klasie, powiedzmy, takiej, że tu no, ta rywalizacja jest punktowana, tak to ujmę. Komunikaty z zawodów są regularne i można swoje umiejętności sprawdzić, można czasami coś wygrać, tak, nie są to jakieś nagrody, nie wiadomo jakie oczywiście, ale myślę, że satysfakcja wielka dla tych, którzy w tym wszystkim biorą udział.